Po kilkudziesięciu latach przywróciliśmy funkcjonalność zabytkowego mostu zwodzonego w centrum Nowego Dworu Gdańskiego. Stalowa konstrukcja nazywana jeszcze przez mieszkańców Tiegenhof mostem Wisielca ze względu na wygląd, a następnie przez współczesnych nowodworzan żółtym mostem, na stałe wpisała się w krajobraz miasta. Most w tej wersji służył mieszkańcom od 1936 roku. Przetrwał zawirowania II wojny światowej. Był istotnym elementem transportu śródlądowego. Codziennie przepływało pod nim kilkanaście barek i holowników. Wraz z rozwojem technologicznym i pojawieniem się na ulicach pojazdów, samochodów, zniknęła potrzeba wykorzystywania rzeki Tugi jako trasy handlowo-gospodarczej. Dla mostu był to koniec pewnej epoki. Zaspawano ruchome części, a konstrukcja przez dekady niszczała. Ratunkiem dla mostu było jego wpisanie do rejestru zabytków, co uchroniło go przed rozbiórką.
Chłopcy na ten! Chłopcy tutaj! Józef! Dziewczyny tam! Zobacz! Tam!
Otworzyć wszystkie ciężkie bramy świecie nasz. Świecie nasz, świecie nasz. Daj zagubić się wśród drzew po szumu świecie nasz. Daj nam ciszy czarny stan.
Tańczą panowie, tańczą panie na moście w nowym dworze.
Ja już mam
Daniel, idziemy na fontannę.
Tańczą.
Nie to pani.
Ale można będzie telewizję.